Dzień dobry moje drogie lwy, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania z okazji piętnastu tysięcy subskrypcji. Tak jak wspomniałam, będą to czytania o uczuciach dla wszystkich rodzajów sytuacji. Dla osób, które są w relacji, dla osób, które są w stanu wolnego w obecnej chwili, dla osób, które darzą platonicznie kogoś jakimś uczuciem. Będę się starała tak zinterpretować karty, aby każdy znalazł dla siebie jakąś inspirację. Będziemy odpowiadać na siedem kwestii i to jest czytanie bezterminowe. Zawsze, kiedy poczujecie potrzebę sprawdzenia, przypomnienia sobie, o czym tutaj mówiłam do Was, to po prostu odtwórzcie sobie to czytanie. Wydaje mi się, że karty będą wskazywać jakieś kolejne fazy Waszego życia i jestem przekonana, że Wy, mając z tyłu głowy to, co zostało tu powiedziane, będziecie w stanie sobie je później, te fazy życia, odpowiednio przyporządkować do informacji, które Wam przekażę. Zaczynam. Sytuacja ogólna. Dwie buławy. I tak, normalnie, standardowo dwie buławy mówią nam o tym, że musimy dokonać wyboru. To jest taki czas, kiedy się decydujemy w lewo czy w prawo. Natomiast zwróćcie uwagę, że na tej talii ten człowiek trzyma w ręku jedną buławę, czyli on już podjął decyzję moim zdaniem, a w drugiej dłoni patrzy, nazwijmy to, na świat. Czyli znaczy, to by znaczyło, że stara się patrzeć na sprawy długofalowo, długoterminowo, tak? To mogą być nowe wyzwania, nowe plany, nowe pomysły, nowa osoba w Waszym życiu, ale partner, bo ta karta to jest również karta partnerstwa dla mnie. Bardzo mm, pomocne i bardzo pozytywne wpływy zewnętrzne, świadczące właśnie o tym, że możemy tworzyć z kimś mm, inspirujące a i bardzo takie energetycznie pozytywne partnerstwo. A tutaj mamy teraz odpowiedź na pytanie pozytywne lub negatywne aspekty tej sytuacji. Mamy energię karty sądu. Ja uważam, że w tej sytuacji jest to pozytywne, bo to jest wybór, który musi zostać dokonany. Ok. Czasami pomiędzy niską a wi- wysoką wibracją, co bywa trudne, pomiędzy jakąś pokusą, co wiemy, że to jest po prostu dobre na pięć minut, to tak samo jak fast food, tak? Fast food kusi nas. Wiemy, że będziemy, no dla osób, które lubią fast food oczywiście, delektować się smakiem no, pizzy, czy tam hot doga dobrego, czy burgera dobrego przez krótki czas, ale później to wszystko gdzieś tam no, nie wychodzi na zdrowie najczęściej. I to jest taki wybór pomiędzy niską a wysoką wibracją momentami. Um, trzeba przejść z jednej fazy do kolejnej fazy życia, dokonać jakiejś zmiany i dokonywa-, dokonujemy wyboru. Dodatkowo jeszcze Energia tej karty, od razu Wam powiem też, że nawiązuje do mm, legendy średniowiecznego, średniowiecznego rycerza, również śpiewaka, słuchajcie, który dostał się do wnętrza góry Wenus i tam spędził e, dłuższy czas na miłosnych uciechach. Natomiast niezadowolony ze swojego losu opuścił boginię i powrócił do ludzi. Natomiast kiedy i tu nie potrafił odnaleźć swojego miejsca na ziemi, udał się do papieża, tak mówi legenda, szukając rozgrzeszenia i zbawienia. Jest to historia nie tylko o miłości i jej odmianach, ale również o człowieku, który jest rozdarty między kulturą, naturą, sensualnością, duchowością, tak? O w ogóle dojrzewaniu bohatera w drodze do samego siebie, do istoty człowieczeństwa, o byciu szczerym z samym sobą, okay? Znaczenie tej karty mówi wybór, który musi być dokonany, czasem pomiędzy niską a wysoką wibracją, ok? Samodoskonalenie. I te dwie karty to jest sytuacja na teraz, sytuacja ogólna. Jakby potwierdzają, czyli jakby są ze sobą absolutnie spójne. A czy jest coś, co powinienem zrobić w tej sytuacji, tak? Co mogę zrobić w tej sytuacji? Kontrolować się. Mamy tu diabła. Więc powiedziałabym, że jeśli chcemy uzyskać wysoką wibrację, jeśli chcemy uzyskać jakby to, co najlepsze, najzdrowsze z tych drugich, z tych dwóch kart, to kontrolować się, kontrolować pokusy swoje, tak? Tak jak tutaj, e, umówmy się, mm, nasz bohater e, starał się gdzieś tam wyważyć pomiędzy tym życiem e, takim duchowym, a tym życiem cielesnym. Więc powiedziałabym, że kontrola własnych pokus, kontrola własna, w ogóle potrzeba kontrolowania się, może seksualnego pożądania dla kogoś i jakiejś tego w ogóle takich seksualności może być istotna, jeśli chcecie na przykład stworzyć z kimś długofalową, długoterminową relację, ok? Tam jeszcze przyszło do głowy. Bo sama karta w tej talii odnosi się do opowieści e, o Francesce i Paolu. A małżeństwo Franceski było zaaranżowane przez jej rodziców i rodziców jej męża i miało tak naprawdę, tak jak to często bywało, drzewiej bywało, jak to się mawia, doprowadzenie do sojuszu obu znaczących rodów, tak? I później po prostu Franceska, która nie kochała swojego męża, wdała się w romans z jego bratem Paolem. Mąż Franceski odkrył ten romans i zabił obydwoje kochanków.
E, I cóż, mm, śmierć Paola i Franceski została przez Dantego wpleciona do boskiej komedii i on tam umieścił kochanków w drugim kręgu piekielnym, przeznaczonym dla niezmiernie, nadmiernie zmysłowych, gdzie oni unoszą się w powietrzu, rzucani bezwładnie wiatrem, podobnie jak pozwolili, aby rzucały nimi namiętności. Więc znaczenie tej karty w tej talii to jest uzależnienie od sił, których nie możemy do końca kontrolować. Dlatego tutaj, jeśli patrzycie na sprawę długofalowo, długoterminowo i naprawdę chcecie tworzyć długoterminowe relacje, no to jest dla osób, które chcą tworzyć długoterminową relację, bo tak się tu pokazało, to występuje taka potrzeba, aby się kontrolować w jakimś zakresie. Ok? Tylko mówię. Co stanie się, gdy to zrobię? No słuchajcie, a mamy tu kartę wisielca, ale ona się tutaj nazywa karta poświęcenia. Piękna karta. E, generalnie rzecz biorąc, e, mówiona, mówiąca o cierpliwości, o zrozumieniu, o tym, że czasami krótkoterminowo dobrze jest poświęcić jakiś, jakiś własny kawałek ja, ponieważ to prowadzi do realizacji długoterminowego celu i może faktycznie część z Was ważne jest, żeby przez jakiś czas kontrolowała się w jakimś zakresie, bo to może doprowadzić Was do jakiegoś długoterminowego celu. Słuchajcie, no ta karta nawiązuje do... Mm, o Boże, ale się nagadam przy Waszym czytaniu. Do y, legendy o Orfeuszu i Eurydyki. Eurydyce, przepraszam. Orfeusz był królem Tracji, tak? Gdy grał na lutni i harfie, bo on był tak pięknie uzdolniony, wszystko wokół niego po prostu wtórowało. Jego żona, jego żona była również uzdolniona, Eurydyka. Bohaterowie bardzo się kochali, byli bardzo szczęśliwi. Niestety ich sielanka nie trwała długo, ponieważ uroda Eurydyki miała potężną moc. Ktokolwiek ją ujrzał, zakochiwał się w niej od razu. Tak? I syn Apollina ujrzał ją w dolinie i podzielił los jej adoratorów. Nie wiedząc, że Eurydyka jest żoną Orfeusza, zaczął ją gonić. I był do tego stopnia nieustępliwy, biegnąc za nią, że ta przerażona po prostu nie patrzyła w ogóle pod nogi i po prostu stanęła na żmiję i wkrótce zmarła od ukąszenia. Po śmierci żony Orfeusz przestał grać i śpiewać, chodził, wołał jej imię, a pewnego dnia po prostu wziął swoją lutnię i poszedł do królestwa podziemi rządzonego przez Hadesa. Tam, zasłuchany w muzykę Orfeusza Charon przewiózł go za darmo na drugi brzeg Styksu. Gdy Orfeusz stanął przed władcą podziemi, nie przestawał grać. Natomiast te jego pieśni były tak żałosne i tak łapały za serce, i te dźwięki sprawiły, że Hades oddał mu Eurydykę. Warunkiem bezpiecznego opuszczenia Hadesu było jednak nieoglądanie się na ukochaną żonę, która szła za mężem. Bohaterowie szli, szli naprawdę długo i byli już prawie na górze, gdy Orfeusz po prostu nie wytrzymał się i odwrócił.
I wówczas podążający za nimi Hermes zabrał Eurydykę z powrotem do podziemia, a Orfeusz wyszedł na świat sam. Rozglądając się dookoła, dopiero zrozumiał, co się stało, tak? I choć dobijał się znowu do podziemi, nie został już tam ponownie wpuszczony, więc wrócił do Tracji i w dolinach i górach śpiewał nadal swe przepełnione żalem pieśni. I takie znaczenie ma ta karta. Krótkoterminowe poświęcenie prowadzące do realizacji długoterminowego celu. Więc te karty razem, dwie tutaj, mówią o tym, kontroluj się. Jest potrzebna samokontrola z jakiegoś powodu komuś. Ok, idę dalej. Jak rozwinie się sytuacja? Proszę bardzo. Nowy, absolutnie zdrowy, żyzny początek, jakaś szansa. Od nas zależy, co z tego, co z tym zrobimy. Od nas zależy, jak ten czek in blanco um, zapiszemy, tak? To jest początek nowej fazy, która zaniesie ze sobą też dobrą fortunę, dobre zdarzenie. Możecie na przykład dostać szansę od osoby, czy też możesz dostać szansę na relację z osobą, która bardzo dobrze stoi dwoma nogami na ziemi, tak? Możecie też jakby, tak jak powiedziałam, to może być jakiś też, tak mi się też jakby, słuchajcie, kojarzy, ym, że jak przez chwilę y, będziecie kontrolować w zakresie jakieś własne uzależnienia od czegoś lub od kogoś, od jakiejś sytuacji, od zachowań, pokażecie się trochę z innej strony, ale nie mówię, że z fałszywej, tylko chodzi o to, żeby tutaj właśnie nie dać się temu diabłu y, zniewolić, żeby y, odrzucić to wszystko, co do tej pory nie pozwalało nam być najlepszą wersją siebie. To ten As Monet mówi o możliwości nowego początku, nowej miłości, mojej zda- moim zdaniem, którą, e, którą naprawdę można dużo razem zbudować. Ok? Co radzi energia, wasza karta. To co Wam będę mówić? Już na pewno jestem ostatnią osobą, która będzie Was pouczać. Ale w skrócie powiem. <laughs> hmm. Transformacja słabości w siłę. Ok? Tutaj te wszystkie słabości, które wynikają z energii karty diabeł, które ograniczają Was do tego, żeby być najlepszą wersją siebie, żeby pokazywać się z jak najlepszej strony, tylko to, co najlepszego naprawdę mamy do zaoferowania. Ale nie twierdzę, żeby nie być sobą lub żeby udawać kim, kogoś, kim się nie jest, ok? Tylko żeby po prostu w, w, swoją wibrację do góry jakby wznosić. No, żeby poprawiać swoją wibrację, to miałam na myśli. To powoduje jakby, i to jest jakby co radzi energia, Um, mieć zaufanie do siebie, być liderem, działać z odwagą, ok? Lwie serce.
Wynik? Wow, as miecz. Piękny sukces. Mentalny, piękny sukces. Intelektualny, piękny, piękny. Unikać siódemki mieczy, która jest na spodzie. Unikać. Być ostrożnym, powiedziałabym tak. Unikać siódemki mieczy w tym negatywnym słowa tego znaczeniu tej karty. Natomiast wynikiem waszego czytania jest as mieczy. I zupełnie, zupełnie szczerze powiem, że to jest wielka mądrość, wielkie zrozumienie do tego, co się dzieje, wielka inteligencja. Dodatkowo ta mądrość, ona płynie nie tylko z intelektu, ale też z serca, które jest na tej strzale tutaj zarysowane. Tak? Rozpoczęcie też, znaczy nie powiem duży wzrost intelektualny, bo ja absolutnie nie uważam, że Wam brakuje intelektu, tylko chodzi o to, że jest to może też jakiś taki, może dla części z Was być to przesłanką, żeby do, do, douczać się czegoś więcej, dowiadywać się więcej, wykorzystywać swój intelekt w jakiś nowy sposób. Też mi tak przychodzi do głowy, ok? Więc też yy, na pewno klarowność wizji i naprawdę yy, poczucie takiego dążenia do sprawiedliwości, do poznawania prawdy. Yy, bardzo ładne to jest. Natomiast w siódemce mieczy, która się pojawiła na spodzie, to tylko jakby tylko jeszcze zasygnalizuję Wam, że yy, odchodzić od yy, takiej niestabilności. Tutaj jest jeszcze w tej talii takie dodatkowe przesłanie, że sukces jest możliwy tylko wtedy, kiedy zwalczysz w sposób absolutnie uczciwy przeciwności. O, tak bym powiedziała. Zobaczymy, co powiedzą przesłania. Macie bardzo ładne czytanie, lwy. Ale coś trzeba kontrolować. Nie wiem co, słuchajcie. To już jakby każdy sobie sam odpowie. Natomiast generalnie też jest dużo waszej energii. Tak? Może jakiś sposób wyrażania siebie, może jakiś sposób e, jakby wyrażania siebie w relacji nie był Wam przychylny, dlatego z tą jedną buławę zostawiacie i wybieracie tylko to, co ma szansę długoterminowej realizacji, tak? Co ma szansę rozwoju na przyszłość, już niezależnie od tego, czy jesteście w relacji, czy jesteście singlami. Zasługujesz na miłość, jesteś kochaną miło- osobą, oczywiście na prawdziwą miłość. Najpierw kochaj siebie, nowa miłość, pięknie, tego Wam życzę. Jeśli jakaś nowa osoba obudziła w Was romantyczne uczucia, to krótko mówiąc, są pewne aspekty Waszego wyrażania siebie być może, Waszych przyzwyczajeń, e, może no po prostu, już nie chcę brnąć dalej, które przez jakiś czas warto może wziąć pod kontrolę, bo, bo one nie pozwalały Wam pokazywać się z tej drugiej strony, która może wydać się naprawdę dużo bardziej e, korzystna komuś. Nie wiem, dla kogo to było, tak mi przychodzi do głowy. Dodatkowo jeszcze, e, żeby nikogo nie wystraszyć też, tak?
To może być ten jedyny. No więc, moi drodzy, trzeba się postarać. Niezależnie, jeśli jesteście w związku, trzeba się postarać o ten związek, być szczerym ze sobą, odnowić ten związek, zakończyć w tym związku te wszystkie historie, które powodowały, że e, no, jakby były toksyczności, uzależnienia i lęki jakieś. Nie, nie, nie. Mamy tutaj dwa asy, więc można zacząć od zera, można zacząć od nowa, absolutnie. Dobra? I kochać siebie. Uważajcie na siebie, pozdrawiam Was serdecznie, trzymam za Was kciuki i jesteśmy w kontakcie.